Czerwone korale, piękne kolorowe suknie i dźwięk akordeonu. W Korszach już po raz czwarty zapanował biesiadny klimat.
Staramy się kultywować tą tradycję, tradycję e, zespołów ludowych, tradycję biesiady, ponieważ ta tradycja, jeżeli nie będzie wspierana, nie będzie pielęgnowana, to zaniknie.
Tegoroczny przegląd zespołów ludowych i biesiadnych odbył się trzeciego maja. Spotkanie otworzył burmistrz Korsz Jan Adamowicz, który przygotował dla przybyłych gości krótką lekcję historii.
Od początku, jak zostałem burmistrzem, staram się przy okazji różnych wydarzeń, a zwłaszcza wydarzeń związanych z, z jakimiś datami historycznymi, przedstawiać naszemu społeczeństwu, przybliżać te wydarzenia, bo często idziemy na jakąś uroczystość i niewiele o tym wiemy.
Kresowiaczek to jedno z niewielu tego typu wydarzeń w regionie, w których zespoły mogą zaprezentować swoje sceniczne umiejętności.
Jest bardzo niewiele konkursów folklorystycznych w naszej części kraju, tutaj na północy Polski, dlatego właśnie Kresowiaczek świetnie wpisał się w tę niszę, w ten brak, dlatego jest niegasnące zainteresowanie tym, żeby wystartować w, w konkursie i móc pokazać swoje osiągnięcia artystyczne.
Oprawie artystycznej towarzyszyły stoiska ze swojskim jadłem.
Przygotowaliśmy na dzisiejszą imprezę pierogi z pieczarkami, z mięsem, gołąbki. Wszystko swojskie jest, sami robimy.
Bardzo ważne jest, aby wspólnie właśnie integrować się, pokazywać nie tylko taniec, e, kulturę, ale również e, tą kulturę kulinarną.
Występy zespołów oceniało jury.
Folklor to w ogóle ma coś takiego w sobie, że on zrzesza pasjonatów, ludzi, którzy kochają to, co robią, bawią się tym i ich jakoś specjalnie nie trzeba motywować do tego, żeby brać udział.
W trakcie biesiady dobrze znane utwory rozgrzewały serca publiczności, która bardzo chętnie uzupełniała kalorie na stoiskach ze swojskim jadłem.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.